Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę z króciutką prezentacją mojego pierwszego albumu harmonijkowego, pierwszego takiego, który, który zrobiłam sama od A do Z. Album jest zrobiony z kolekcji Craft o clock, Sweet Princess i Spring Bustling. Album mieści zdjęcia dziewięć na trzynaście i powiem Wam, że to, ten album powstał z, z inspiracji Ani z kanału Ania Tworzy i Asi z kanału Co ja narobiłam. Jeżeli ktoś nie zna, chociaż chyba nie ma takiej osoby, która nie zna, nie zna Ani, Asi i w ogóle osób, które robią albumy, to zapraszam Was serdecznie. Jak już widzicie, na okładce jest shaker box. Tutaj można sobie zdjęcie wsunąć, wysunąć, prawda? Tutaj można zdjęcie nakleić, albo po prostu zostawić sobie taki napis specjalna przesyłka, też będzie fajnie wyglądało, to później sobie tutaj schowam od tyłu. Na drugiej stronie jest takie miejsce przeznaczone na zdjęcie, wiecie, ze szpitala albo zdjęcie z sesji zdjęciowej i napis Witaj maluszku. Zaraz sobie tutaj wsunę. Tak jak już mówiłam, te zdjęcie, ten, ten album jest na zdjęcia dziewięć na trzynaście. Jest tak skonstruowany, ale myślę, że dziesięć na piętnaście, jakby ktoś się uparł, to też by się zmieściło. Tu jest metryczka z tej kolekcji Sweet Princess. Tutaj jest miejsce na zdjęcie, tutaj też jest taka mata, można sobie albo zdjęcie przykleić, albo po prostu wsunąć, bo zdjęcie normalnie tak wejdzie, lub na matę z obu stron, jak to woli. W następnej stronie mamy kieszonkę, mamy matę i dwa takie tagi. Po, po drugiej stronie można sobie coś napisać, jest takie miejsce. Tu mamy książeczkę, można tu też zdjęcie przykleić. Tu w środku też są miejsca. Jest ogólnie około trzydziestu zdjęć się zmieści w tym albumie. I e, oczywiście nie liczyłam tych miejsc takich e, właśnie tutaj e, z takimi zabudowanymi fajnymi, e, wiecie, papierami, żeby ich nie zasłaniać. E, zamykanie na wskazówkę też e, zaczerpnięte od Asi Rybki. Tutaj z drugiej strony też jest miejsce, to jest wszystko niepodklejone, tak wiecie, do końca, tylko na te kosteczki, żeby tu, tu ogólnie zdjęcie samo wejdzie, zdjęcie, że zdjęcie to dziewięć na trzynaście i mata jest troszeczkę większa, żeby to zdjęcie, żeby jeszcze była ta biała rameczka, więc można sobie tak wsunąć lub po prostu zdjęcie. Tu jest pusta strona, też można sobie dociąć zdjęcie, fajnie przykleić, nawet to dziesięć na piętnaście. Odwrócimy po drugiej stronie.
Jest napis Iga, bo dziewczynka ma na imię Iga. Tu jest też mata taka wysuwana, można ją sobie wsunąć lub po prostu zdjęcie włożyć. Belly band i tutaj również maty takie na zdjęcia i sweet, sweet baby. Rodzice znają język angielski, więc to bez problemu. Można coś tutaj angielskiego zapodać. Kolejna strona również też mata, ale zdjęcie też normalnie można wsunąć, też się będzie trzymało. I jak już powiedziałam, mój pierwszy album, chciałabym, żeby, chciałam, żeby on był najbardziej dokładny, ale wiecie, jak to jest z trymerem Fiskarsem. <laughs> Kto ma lub testował, to wie, co mam na myśli. E, ale tu mój głupi błąd, już Wam powiem e, dlaczego. Nie wzięłam tego pod uwagę i to jest też jako taka, wiecie, e, przestroga taka dla Was, że jak będziecie to konstruować, bo osoby, które robią album po raz pierwszy, drugi czy trzeci, to nie zawsze o tym pamiętają. Zrobiłam sobie fajną właśnie taką, takie fajne karty, docięłam sobie dziewięć i pół na trzynaście i pół i sobie je spikowałam po pół. Także zdjęcia tutaj dziewięć na trzynaście się nie zmieszczą, są troszeczkę za duże, więc trzeba je troszkę dociąć. Ale tak jak widzicie, miejsc jest tu sporo, można sobie dociąć zdjęcie na spokojnie. To jest zamykane na magnes i tu jest tag. Też można, można sobie coś napisać. Tutaj się wsuwa. I z drugiej strony jest książeczka, już w drugą stronę zamykana na e, kokardkę taką. I tutaj po tej stronie królewna tatusia, e, miejsce na zdjęcie z tatusiem, ojczulkiem, ja tak mówię ojczulkiem. E, słuchajcie, album wygląda e, tak. Ja jestem z niego bardzo dumna. To jest mój pierwszy album, który naprawdę wykonałam sama. E, I powiem Wam szczerze, że się trochę stresowałam, robiąc go. Nie wiedziałam, jak to wyjdzie, czy wiecie, czy mi się wszystko, no jak widzicie, no błędy zrobiłam głupie, no ale zrobiłam i powiedziałam Wam o tym, żebyście Wy też o tym e, miały to na uwadze, jak będziecie robić swoje albumy. Ale generalnie podoba mi się robienie albumów. L-, lubię takie właśnie fajne zakamarki, coś się otwiera, coś się zamyka, coś się nie dokleja, gdzieś się wkłada, wysuwa, wsuwa. E, także myślę, że, że to nie jest mój ostatni album. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za, za poświęcony czas, za to, że by, byłyście, byliście tutaj ze mną i życzę Wam, kochanie, kochani, <laughs> przepraszam, miłego dnia. No to cóż, do zobaczenia, do usłyszenia w następnym filmie.